Witam, w dzisiejszym odcinku będzie serwis kosiarki, kosiarko-traktorka Husqvarna L T sto pięćdziesiąt cztery, sześćset centymetrów pojemności, piętnaście koni. Pierwszy taki sprzęt, który będę testował. I zapraszam na wymianę serwisu, czyli oleju, e, filtra olejowego, paliwowego i filtra powietrza. Teraz tak, po zagrzaniu maszyny, czyli ko-, naszej kosiarki, e, rozbieramy filtr, mm, e, powietrza, ściągamy go, odkręcając dwie pokrętki z, takie, z pudełkiem, z osłoną, wyjmujemy nowy filtr, wkładamy go na miejsce. Em, następnie zakładamy, zakładamy pudełko, jest gotowe. To jest cała wymiana filtra w, w tej kosiarce. Jest bardzo prosta metoda. Teraz klucz, y, jedenaście do odkręcenia korka spustu do oleju. Tutaj podłożyłem szmatkę, żeby mi nie wyciekło, ale większa katastrofa się tutaj nie, nie zdarzyła. E, tutaj jest pożyczona butelka po dwulitrowej wodzie, po to, żeby olej nam ściekły do, do butelki, żeby nie było rozlewania się dalej. Rozkręcamy filtr od siebie do silnika. To jest odkręcanie filtra. I wymieniamy go na nowy filtr olejowy, uprzednio smarując górę nowym olejem. Ja tutaj dałem Motul na cztery garki, a ten jest, to jest silnik na jeden garnek.
Przesmarowujemy go po to nowym olejem, żeby mieć lepsze później przyczep, znaczy przyczepność, żeby on dobrze zassał, że tak powiem, do nowej płaszczyzny. Oczywiście ja to robię w takiej szmatce z mikrofibry, żeby było lepiej tutaj go wkręcić. Wkręcamy go zgodnie z ruchem, czyli na zewnątrz go wkręcamy. Tutaj jest mocowanie, wymiana filtra paliwowego, tak powinno być zrobione. Od dołu go, tam gdzie idzie od zbiornika rurka do filtra, po to, żeby nam nie ciekło. No tutaj oczywiście pomyliłem się, bo to w, w czasie trwania filmiku wszystko było <laughs> oczywiście i trzeba było ten filtr zabezpieczyć od dołu, a nie od góry, jak ja zrobiłem. Chociaż można na dwa, dwie metody, góra i dół, wtedy nic nie będzie leciało paliwo, bo tutaj był dość mocny wyciek. I tak wygląda już po zamontowaniu góra, dół tych rurek, które idą od paliwa i zabezpieczeń. szesnaście. I tutaj odkręcamy, odkręcamy, przepraszam, nasz nóż tnący. Ono tutaj jest, czasem się tutaj może to zapiec. Tu jest największa siła, także trzeba to ostrożnie otwierać, przepraszam, rozkręcać. Wzięliśmy tą śrubę. Tu jest nasze ostrze. Tak ono wygląda. Gdzie jest to ostrze? Tu. Tak wygląda. Ja tutaj mam e, szmatę, żeby sobie nie uciąć paluchów. Tak wygląda ostrze. Tutaj jest gdzieś napisane jeszcze, którą stroną. I tyle do serwisu. Z drugiej strony tak samo. Możemy tam podnieść kosiarkę, bo to by wypadało do góry, bo to jest dość ciężko dostać się, bo tu jest klapa, e, którą się, która jest wycięta, na, wycięta. Także jest łatwy dostęp, a z drugiej strony jest dość ciężki dostęp. Oglądałeś filmik? Daj suba. Jeśli masz jakieś pytania, wpisz w komentarzach. Mówił Max D osiemset dziewięćdziesiąt.